Ranna rozruchowa rozgrzewka, piątek, witamy z tej strony Mateusz Lech oraz Paweł Jeżowski, poranny kapeć.
Dzień dobry.
Eee, Paweł, wiem, że ty masz dla nas i horoskop, i o życiu Trumpa, więc y, może zacznijmy od horoskopu.
Zacznijmy od horoskopu, bo może Donald też nas słucha. Pozdrawiamy. Thank you U S A, thank you Donald Trump. Tutaj jeszcze chyba na ministerstwie tego nie mówiliśmy, a warto tutaj dziękować. Tak jak w życiu. Po pełni księżyca w Skorpionie emocje wciąż będą wśród nas intensywne, a energia dnia będzie sprzyjać działaniu i porządkowaniu spraw. Wenus w harmonijnym aspekcie Jowisza zachęca do budowy relacji z najbliższymi, kreatywności i cieszenia się przyjemnościami. To dobry moment na współpracę, negocjacje lub wyrażenie swoich uczuć.
No to dajesz.
Nie, no, chciałem, żebyś wyraził uczucia. Mars w dynamicznym układzie
Moje, ucz- moje uczucia co do tych horoskopów to ty znasz.
Mars w dynamicznym układzie może jednak wywoływać niecierpliwość, więc staraj się zachować spokój w trudniejszych sytuacjach. Skup się na praktycznych krokach, które przybliżą cię do celów i unikaj rozpraszania energii na nieistotne szczegóły. Wieczór będzie sprzyjał regeneracji i zbliżeniu czasu z najbliższymi.
Ale to zbliżeniu czasu z najbliższymi to taka metafizyka chyba.
Tak, na pewno.
A, okej, to ja nie mam.
Tak, tego się trzymajmy, tak.
To ja nie mam odpowiednich uprawnień do tego.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Tu powiesz wieczorem, że nie masz uprawnień.
Do zbliżeń. <laughs> Nie nadano mi.
Certyfikatu nie dostałeś, tak?
Tak.
Nie dostałem, nie, nie nadano ci.
E, tak, e, dokładnie. Zanim przejdziemy do Trumpa, to ja mam dla ciebie ciekawostkę. Chiny będą uprawiać jęczmień pochodzący z kosmosu. Chińscy naukowcy otrzymali partię nasion jęczmienia, które spędziły piętnaście dni na orbicie ziemskiej w ramach e, wystrzelenia ich na satelicie powrotnego Shijian dziewiętnaście. Teraz ta kosmiczna partia zostanie wykorzystana do uprawy na Ziemi i tak informuje agencja. I tu, jako że ja nie jestem biegłym w chińskim, to przeczytam tak, jak myślę.
Xinhua. Brzmi po chińsku, więc niech będzie. Nasiona, które są bardzo wydajne i odporne na szkodniki oraz na ekstremalne warunki pogodowe, wybrano w mieście Shannan, położonym w autonomicznym regionie Xizang, czyli Tybet, o ile dobrze kojarzę. Region ten uważany jest za jedną z głównych stref rolniczych autonomii, która nazywana jest spichlerzem. Jak wyjaśnia Dawa Sanjup, dyrektor Centrum Promocji Technologii Rolniczych w Shannan, wykorzystanie metody selekcji przestrzennej poza-, pozwala na tworzenie nowych odmian roślin o ulepszonych cechach. W procesie selekcji na orbicie nasiona są wystawiane na działanie czynników, które nie są możliwe w warunkach ziemskich, takich jak promieniowanie kosmiczne, próżnia i mikrograwitacja. Wszystko to powoduje w tych nasionach mutacje, dzięki którym istnieje szansa na uzyskanie roślin o pożądanych właściwościach. No i słyszałeś czy kiedyś coś takiego? Bo Chińczycy w sumie hodują kosmiczny jęczmień, a Rosjanom to gniją ziemniaki. No i tu nam się widać <laughs>
Jakoś chcesz to powiązać, ten cykl kosmiczny?
tak, tak, że, że, że rozjeżdża nam się ten...
Ja myślę, że to jest naturalny cykl kosmiczny.
Aha, że, że... Ale że co, że cywilizac-, cywilizacje powstają i umierają?
Tak.
Że to taki kosmiczny cykl życia? Okej.
Tak.
Okay. Ja się zastanawiam.
No, upadek, powstanie imperium, upadek, powstanie imperium, odrodzenie imperium.
Ja, ja się bardziej obawiam powstania jakiegoś horroru pod tytułem Kosmiczny Jęczmień, że on zmutuje. Bo wiesz, widzieliśmy jakieś o tych oponach zabójczych, zabójcze pomidory, ale o jęczmieniu z kosmosu to jeszcze nie widziałem.
I że w weekend cię dopadnie?
No, że takie wiesz, że tam y, zawsze jest tak, że wyjeżdżają do chatki gdzieś tam na skraju lasu i tam albo jakaś siekiera, maczeta, coś tam, a tu jęczmień będzie tak.
Wybierasz się w weekend?
A wybrałbym się, no. Czemu nie?
I?
Co?
Do chatki?
No, do chatki tam.
No dobrze, to się wybierzemy. Piszcie widzowie, czy chcielibyście też dołączyć, a my przechodzimy do następnej informacji.
Ojej. Tak, e, słucham ciebie. Co ty tu masz z tym Trumpem?
No, postarałem się, bo tutaj dużo piszecie o Donaldzie Trumpie, że go brakuje, że chcielibyście więcej posłuchać, a więc za mało.
Czy jest za mało? <laughs> Za mało w mediach Trumpa, tak.
Za mało Trumpa, więcej Trumpa. Tak chcielibyście posłuchać.
Ale powiem ci, jak go wtedy zbanowali z tych social mediów, to taka cisza i spokój był.
No, aż smutno się zrobiło.
Nie? I wylazł znowu tamten, no.
No. Tak. No i to już przygotowałem takie, nie wiem, dziesięć, no nawet mniej, chyba siódemkę najciekawszych informacji.
o Donaldzie Trumpie. Być może nie są wam znane, a więc myślę, że warto posłuchać. No i zaczynamy. Zaczynamy, słuchajcie, od informacji, że Trump czterokrotnie otrzymał odroczenie poboru do wojska na konflikt w Wietnamie w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem.
Mm, ale co, załatwił mu ktoś?
Nie, podobno z powodów studiów, więc tu cztery lata kolega studiował.
A, okej. Znaczy może studiował dłużej.
A więc piszcie, ile, ile wy studiowaliście i czy też cztery lata. Znaczy, no tutaj tak, no to zwolnienie było przez cztery lata, tak, bo dostawał, być może wiesz, wcześniej zaczął, natomiast no tak jak dostawał, no to cały czas miał to odroczenie.
I czy uch... Mhm. Ale ja go widziałem zdjęcie w mundurze, takim galowym mundurze.
Ale to nie koniec, bo jak już to nie pomogło, to załatwił sobie odroczenie z wojska.
Okej, czy cztery zwolnienia i jedno odroczenie? Czy
Tak chyba by wskazywało, albo trzy zwolnienia, jedno odroczenie, nie wiem, tu piszcie, bo być może moje informacje się tutaj nie zgadzają. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym uznano go za niezdolnego do służby.
zaczął mówić?
Nie, e, <laughs>
Ja te samoloty to najlepiej pilotuję, a te statki to ja najlepiej. A jak strzelam, to wszystkich wys...
I know, tak.
Tak? W ten sposób on miał wtedy?
Nie, ostroga piętowa.
O!
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym uniknął poboru dzięki wysokiemu numerowi w loterii. Wtedy była taka możliwość.
Aha, że losowano, kto jedzie, tak?
Tak, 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 tak. Tak, tak.
Mhm.
No tak na przykład nadal jest, nie wiem, w, w Tajlandii czy gdzie, gdzieś indziej, tak, że można sobie było tam, wiesz, że tak powiem, nie?
Jak to się odbywa, że po prostu ty idziesz i...
Więc wiesz co, nie wiem jak w Stanach wtedy, ale wiem jak w Tajlandii, tak, że masz czerwone i niebieskie.
No to opowiedz. A!
No losujesz. Czerwone i niebieskie, w zależności co dostaniesz, to, to wylosujesz albo odroczenie, albo masz takie...
Ale to mamy tak, że na przykład jest milion y, mężczyzn w wieku poborowym, a tylko pół miliona potrzebują i każdy może wylosować.
Tak, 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 tak.
Okej.
Tak, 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 tak. Tak na przykład jest w Tajlandii, że tam wiesz, możesz wylosować.
No ciekawe.
Są różnego rodzaju odroczenia ze względu na to, że jesteś yy, właśnie niezdolny, tudzież, że jesteś żywicielem rodziny i tak dalej, i tak dalej. To na dłuższą jak gdyby opowieść, natomiast są też numerki, że yy, znaczy numerki, to może nie tu, ale są, że losy i losujesz, tak, i w zależności jaki kolor wylosujesz, no to, no to tak się dzieje.
Mhm. Mhm. Okej.
No dobrze, to przejdziemy teraz do następnej. Fryzura i styl.
O, to to jest ciekawe, kto, kto mu to wymyślił, tak.
Tutaj pewnie cię to zainteresuje.
Trump słynie z charakterystycznej fryzury, którą no, według mediów układa samodzielnie.
O to bym mógł w to uwierzyć.
Proces polega na suszeniu włosów do przodu dla objętości, a następnie zaczesywanie ich do tyłu. Jak ktoś nas słucha, który jest tutaj profesjonalistą, profesjon-, profesjonalistką, to piszcie, czy to jest możliwe, no bo my tu możemy się wykazać pewną indolencją.
Mhm.
Wiemy, że plotki głoszą, że nie lubi podawać ręki z obawy przed zarazkami, no, które mogłyby się przenieść na jego fryzurę.
Oj, to mnie zaskoczyłeś.
Może mógłby wyłysieć.
Ale w połowie drogi jest. Ale teraz y, tak, y, dlaczego zarazki dłoni na ręce, bo on się tamten potem?
No. Tak.
A, dotykasz sobie głowy często?
Chyba o to chodzi. Tak. A ty nie?
Ja chyba jak nie mam włosów, to mniej się dotykam.
Tak?
Głowy, tak.
Ty gdzie indziej, dobrze. <laughs> Okej, to przejdziemy dalej. Abstynencja. No to już mówiliśmy. Po tragicznej śmierci, śmierci starszego brata Freda Juniora w osiemdziesiątym pierwszym Trump postanowił zostać abstynentem i również, i to chyba jest mniej znane, nie palić papierosów ani używać żadnych substancji.
Mhm. A palił wcześniej papierosy?
Nie wiem.
Ja też nie wiem. Dajcie znać, bo to w sumie wtedy było modne.
Dajcie znać. Wtedy było modne, ale od tego momentu, że nic. No i podobno do tego momentu nie potrzebuje żadnych dodatkowych substancji i żadnych używek.
Mhm.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku przejął rodzinną firmę, zmieniając jej nazwę na Trump Organization. Zbudował sieć hoteli, kasyn, pól golfowych i nieruchomości w dwudziestu krajach. Co ciekawe, posiada szesnaście pól golfowych, a golf to jego ulubiona forma aktywności. Choć woli jeździć wózkiem niż chodzić.
Mm, ale to są, wiesz co, spacery, świeże powietrze, bez przemęczenia się. To wcale nie jest takie złe, złe rozwiązanie.
No ja nie mówię, że złe.
No.
Trump był producentem i gospodarzem reality show The Apprentice, Apprentice.
To to mówiliśmy.
A, mówiliśmy, dobrze.
Mhm.
Konkursy piękn- piękności. W latach dziewięćdziesiąt sześć, nie, był dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące piętnaście, a więc dosyć długo.
O, to, to startował?
No bo to okazuje się, że dwadzieścia lat był właścicielem konkur-, kon-, kon-, konkursów Miss, Miss Universe, Miss U S A, Miss Teen U S A.
A to było jego?
Założył również, tak,
Jak jego może to być?
no był. No, możesz mieć agencję, która to organizuje, on to wszystko organizował.
Co ty gadasz? To jest ciekawe. No.
Wow.
No z tego, co tutaj zrozumiałem, tak? Ale może się mylimy, poprawcie nas. I teraz tak. Założył agencję modelek Trump Model Management, która sprowadziła ponad dwieście pięćdziesiąt modelek do U S A.
Mm, zaczyna mi to śmierdzieć troszeczkę, powiem ci tę historię, biorąc pod uwagę, y, skąd ma tą żonę y, swoją. No, źle to wygląda.
Fakty.
Mhm.
A kariera w mediach. Tutaj jeszcze jednej rzeczy nie powiedzieliśmy, że wystąpił w kilku filmach, więc jest znanym aktorem.
A to ja już mówiłem, ja zdjęcia nawet pokazywałem.
Kevin w Nowym Jorku, tak, pojawił się też w teledysku Bobby'ego Browna.
A, to ten, co y, tak, y, substancji dużo zużywał i Whitney Houston wkręcił w te substancje, przez co ona no niestety dokończyła żywota szybciej.
Tak. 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 Tak.
Fajnych ma kolegów, a ja widziałem też, że z P. Diddym ten imprezował.
Ale teraz przełomowa, słuchaj, informacja, która zmieni e, życie wielu.
Mhm.
Twoją chyba nie, twoje życie nie zmieni.
Nic mojego życia nie zmieni.
Bo ty, ty nie naduża, nie nadużywasz tej substancji, a chodzi oczywiście o dumę narodową, bo jest duma, na, albo była duma narodowa, która się nazywa Trump.
Mhm. Mhm. Ale jest w Stanach, czy w Rosji, czy...
Mm. Jakby to powiedzieć, wycofana z U S A, ale sprzedawana w pewnym kraju, który jest położony w Palestynie.
Tam! O!
No, no, że koszerna ta duma podobno.
O. A, no i no dobrze, dobrze. Ale zobacz, jak jest przedsiębiorczy. My mówiliśmy tam eurobiznes, steki, e, programy telewizyjne, agencje modelek, nieruchomości.
No. To nie koniec, nie koniec, nie koniec.
O.
Ma swoje perfumy.
No.
Byś chciał powąchać zapach Trumpa?
Czy bym chciał powąchać Trumpa? Nie. Nie, w sumie.
Perfumy się nazywają Success by Trump.
Jak?
Success by Trump.
Oj, nazwa też niezbyt. I w ogóle, że wszędzie musi ten Trump.
Nie podnieca cię?
No nie, nie.
Tam wiesz, hej maleńka, chcesz powąchać Success by Trump?
To, to jest, to jest sprawdzony sposób na długi, samotny wieczór.
<laughs> Ale to nie koniec, słuchaj, to nie koniec. Osoby z otoczenia Trumpa twierdzą, że kolor jego czapki baseballowej zdradza jego nastrój.
A jak nie ma czapki? Bo on często nie ma czapki.
To nie ma nastroju wtedy.
To nie podchodź.
Biała oznacza dobry humor, czerwona sugeruje, by trzymać się od niego z daleka.
A on całą kampanię przecież w czerwonej chodził.
No, więc widzisz, odstraszał pewnie tych, nie odstraszał, wiesz, tych, jak się to nazywa?
Taki waleczny był. Mhm. Wewnętrznych kandydatów.
Też, ale nie tych, co na jego życie tam, wiesz, nie?
A, no tak.
Czyhali, nie? Żeby tam z daleka się trzymali.
Może. Może ich było więcej, ale
Tak, my tylko wiemy o części, nie? Tam, wiesz, kolejka się może ustawiła. Eee, choć niektórzy twierdzą, że Trump bywa hojny, inni mm, zarzucają, że nie słynie z dobroczynności mimo ogromnego majątku. No i to jest podobno jeden z większych zarzutów w stosunku do niego, czyli że skąpy jest podobno.
Mhm. A.
No i nie lubi wydawać.
A Rosjanie może powiedzą, że hojny.
Nie lubi wydawać pieniędzy tak bez swoich, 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 swoich.
Swoich, y, tych. Tak.
Nie, no bo to rządowe to co innego, tak.
Tak. No i, i ewentualnie jeżeli chodzi o coś, co należy do innych osób, to chętnie odda.
No. To chętnie. Tak.
Tak, czy to teren, czy elektrownię, to, to, <laughs> to akurat.
A to wielu osób tak ma, tak wiesz, to, to tak, to wiele, tak, to, tak, nie? I do państwa, i do osób to jak najbardziej.
E, tak, tak. Dokładnie. To, to jest ostatnia?
Tak, to już chciałem zakończyć i pożegnać się z tobą.
E, no ale na jakieś e, czterdzieści minut i wracamy.
Miejmy nadzieję. Wracamy.
Trzymajcie się. Cześć.
Trzymajcie się, cześć.